Po co były kampusy w czasach, kiedy pańskie środowisko było w opozycji, to ja wiem. A dziś są po co?
Dokładnie po to samo, żeby się wsłuchiwać w głos młodego pokolenia, żeby się zastanawiać nad tym, co ich nurtuje. My się wszyscy tutaj uczymy, dlatego że ja tutaj jestem przez cały tydzień i to młode pokolenie w pewnym sensie mówi nam, co powinno być priorytetem naszych działań.
A opozycja mówi, że robicie to po to, żeby ją zniszczyć. To są dzisiejsze chyba słowa pana Błaszczaka.
Trudno mi to nawet komentować. Robiliśmy to za czasów PiSu, robiliśmy to w sposób skuteczny, dlatego że po raz pierwszy udało się zorganizować tego typu przedsięwzięcie, w którym tak wiele młodych osób bierze udział, zaangażowanych w życie społeczne i polityczne. No i udało nam się pokazać konsekwencje, dlatego że było wiele takich osób, które mówiło, że takie wydarzenie można zorganizować raz, a więcej będzie trudno. Plus oczywiście dużo trudniej jest organizować campus Polska Przyszłości w momencie, kiedy rządzimy, dlatego że bierzemy całą odpowiedzialność za Polskę i trudniej się konfrontować z młodymi ludźmi, którzy są niecierpliwi, którzy mają mnóstwo bardzo trudnych pytań do rządzących.
Mówi pan, że nie chce się panu tego nawet komentować, a nie mają trochę racji, kiedy mówią, że wtłaczacie nienawiść w młode umysły, biorąc pod uwagę ten wczorajszy incydent.
No incydent się zdarzył. No, młodzi ludzie puszczają muzykę, ponoszą ich czasem emocje. Była oczywiście natychmiast reakcja organizatorów. Natomiast no, trudno, żeby tego typu incydenty przesłaniały całe przesłanie kampusu i wszystko, co, co się tutaj dzieje. Żyjemy w takich...
A właśnie przesłoniły.
Nie, nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się z tym i, i jest w, we mnie bunt, żeby się poddawać temu, co się dzieje na Twitterze i poddawać się tego typu komentarzom, dlatego że my tutaj ciężko pracujemy przez cały rok. Pracują młode pokolenia po to, żeby rozmawiać o przyszłości. Odbywa się tu mnóstwo bardzo ciekawych debat. Natomiast to nie jest obóz harcerski, na którym coś młodym ludziom próbujemy narzucać. Oni są autentyczni, czasami mogą przekraczać granice, wtedy jasno na to reagujemy. Natomiast tutaj nie ma pełnej kontroli czy indoktrynacji. Młodzi ludzie zachowują się tak, jak im w duszy gra, a my możemy wygłaszać na ten temat swój komentarz. Natomiast nie pozwolę na to, żeby to dominowało całe wydarzenie, dlatego że tu się dzieje mnóstwo naprawdę fantastycznych rzeczy, które później wpływają na to, co się w Polsce dzieje. Odrywamy się od bieżączki, odrywamy się od tego, co jest w danym momencie na mediach społecznościowych trendem.
I dodaje ta sama opozycja do tego wszystkiego, że to właściwie kampania poza kampanią.
No to jest oczywiście pisowska retoryka, dlatego że oni wydawali pieniądze publiczne na kampanie wyborcze, po to, żeby promować konkretnych kandydatów, co jest absolutnym skandalem i łamaniem prawa. Natomiast my działamy przez cztery lata bezustannie. Nie ma tutaj polityki partyjnej, nie nakłaniamy, żeby na kogokolwiek głosować, nie promujemy kandydatów w kampanii wyborczej. Natomiast PiS, mając dzisiaj swoje problemy, no Tonący brzytwy się chwyta i próbuje również innych obrzucić błotem.
Nie trzeba chyba promować kandydatów, żeby oni tu byli i korzystali z tego ciepła. Premier rządu tu przyjeżdża, liderzy ugrupowań, którzy tworzą koalicję, ministrowie rządu też tu są.
No ale to jest naturalne, że jeżeli organizuje się tego typu wydarzenia, no to trudno, żeby ono się nie odbywało w momencie, kiedy trwają kampanie wyborcze, kiedy zmieniają się rządy. E, Tutaj przepisy są jasne. Tutaj chodzi o to, żeby nie wydawać pieniędzy na promowanie konkretnych kandydatów. Tutaj nie ma żadnego loga partyjnego, tutaj nikt nie mówi o tym, żeby głosować na jakąś partię, czy nie promuje konkretnie Platformy Obywatelskiej, czy Trzeciej Drogi, czy Lewicy. Natomiast naturalnym jest to, że zapraszamy wszystkich tych, których młodzież chce słuchać. To oni wybierają tak naprawdę gości, to oni wybierają tematy, o których chcą rozmawiać. Ja powiem tyle, jeżeli ktoś próbuje być złośliwy, niech zorganizuje dokładnie takie samo wydarzenie i wtedy będziemy porównywać. Jakoś nikomu się nie udało.
To są trudniejsze kampusy, czy trudniejszy kampus, bo pierwszy taki, kiedy jesteście u władzy, niż te, kiedy byliście w opozycji?
W pewnym sensie każdy jest inny, dlatego że no oczywiście ten pierwszy był najtrudniejszy, bo trudno było przekonać ludzi, żeby się zaangażowali w tego typu przedsięwzięcie. Trudno było przekonać też młodych ludzi, dlatego że oni się zastanawiali, czy to będzie przedsięwzięcie partyjne, czy ktoś kogoś tutaj będzie próbował przekonywać do tego, żeby głosował na jakąś partię. Okazało się, że nie, więc młodzi ludzie nam uwierzyli. Był też kampus w kampanii wyborczej, więc było trudno rzeczywiście, e, dlatego że przyjęliśmy jasne zasady, że nie promujemy kandydatów, że nie ma tutaj agitacji partyjnej. To się udało. Natomiast ten kampus jest o tyle trudny, że no będąc w opozycji łatwiej jest krytykować rzeczywistość, natomiast biorąc odpowiedzialność za losy Polski, e, jest na pewno trudniej konfrontować się z, z młodzieżą, bo tutaj te pytania są naprawdę trudne, otwarte. Tutaj nikt, nikomu nie jest łatwo i jak występowaliśmy z Donaldem Tuskiem, były trudne pytania, na które trzeba było umieć odpowiadać i Włodzimierz Czarzasty dostał mnóstwo trudnych pytań. Jutro będzie Kosiniak-Kamysz. W związku z tym tutaj trzeba naprawdę sporej odwagi. Wszystkim tym, którzy krytykują, e, zadałbym takie pytanie. Kiedy Jarosław Kaczyński, czy Mariusz Błaszczak, czy ktokolwiek inny stanie właśnie na takiej arenie przed młodymi ludźmi i będzie odpowiadał w sposób wolny, niewyreżyserowany na pytania? Pewnie nigdy.
Są trudne pytania, bo są kłopotliwe zdarzenia. To nie jest tak, że to była jakaś szeroka konsultacja z mojej strony, ale parę osób tu spotkałem wśród tych młodych ludzi i no, pada taka odpowiedź, zeszło z nas powietrze.
Mhm. To jest naturalne, dlatego że w momencie, kiedy walczy się o to, żeby wzmocnić demokrację, jakby odzyskać państwo z rąk tych, którzy demokrację psują, no to wtedy te emocje są naprawdę bardzo żywe. W momencie, kiedy kampania wyborcza się kończy, kończą się wybory, wybrany jest demokratyczny rząd, w związku z tym no, taka determinacja pewnie jest trochę mniejsza. Naszym zadaniem jest to, żeby Campus Polska Przyszłości funkcjonował przez kolejne lata. My powoli oddajemy organizację tego przedsięwzięcia w ręce młodych ludzi. To dwieście osób, Wolontariuszy organizuje to wydarzenie. My w tej chwili w tym pomagamy i chcemy po prostu doprowadzić do tego, żeby rzeczywiście było takie forum, na którym można dyskutować o wyzwaniach przyszłości, a nie zajmować się bez przerwy bieżączką i komentować, co kto napisał na Twitterze.
A nie sądzi pan, że to powietrze, które zeszło z tych ludzi, to jest skutek tego, że mają skłonność, może nie skłonność, no tak się trafia, krytykować was za takie, no dość spektakularnie niespełnione obietnice?
No ale to jest naturalne, no po to się poddajemy tego typu weryfikacji, po to rozmawiamy z młodymi ludźmi w sposób otwarty, żeby też wiedzieć, co im w duszy gra. I też będąc tutaj wiemy, co ich boli, wiemy, co ich frustruje, to jest dla nas bardzo istotne i też mamy e, sposobność do tego, żeby o tym rozmawiać. No nie wszystko da się załatwić w kilka miesięcy. E, nie zawsze jest tak, że w momencie, kiedy w koalicji rządzącej e, w sprawach choćby dotyczących aborcji mamy różne poglądy, że udaje się doprowadzić do tego, żeby ta większość parlamentarna głosowała tak, jak chciałaby większość młodego pokolenia. I o tym też warto w sposób otwarty rozmawiać, właśnie nie na zasadzie takiej odbijania piłeczki w mediach społecznościowych z dnia na dzień, tylko na spokojnie porozmawiać o tym, co można zrobić już w tej chwili, co można zrobić w innej perspektywie czasowej, porozmawiać o tym, jakie są naprawdę różnice. I też młode pokolenie sprawia, że my wszyscy musimy stanąć trochę na palcach, odpowiadając na te trudne pytania i zastanowić się nad tym, co dalej z naszymi obietnicami, w jaki sposób projektować przyszłość.
No dobrze, a gdyby któryś z tych, z tych młodych ludzi pana zapytał, a propos aborcji i tej, tej ustawy, która no, przez parlament nie przeszła, czego nie wiedzieliście o szansie na realizację tej obietnicy wtedy, kiedy ją składaliście?
Ale myśmy mówili całkiem jasno i też każdy, kto był na kampusie Polska Przyszłości, mógł z tego wyciągnąć wnioski. Stanowisko Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej było jasne, Lewicy też. Natomiast Trzecia Droga i P S L jasno mówili o swoich polityce tych partii, o swoich poglądach. I e, było tak, bo wiem o tym, że niektórzy zagłosowali na Kosiniaka-Kamysza, czy zagłosowali na Szymona Hołownię, nie do końca wsłuchując się w to, co oni mówili o aborcji. I myśmy mówili, my się ze swoich obietnic wywiążemy, będziemy głosowali w określony sposób, tylko dwie osoby się wyłamały z tej dyscypliny, jedna dlatego, że była na delegacji zagranicznej, zostały za to ukarane. Natomiast mówiliśmy od samego początku, głosujcie na Koalicję Obywatelską, jeżeli chcecie, aby te postulaty były wypełnione, bo Trzecia Droga ma inne zdanie.
A ja pamiętam, panie prezydencie, takie zdanie premiera Tuska, który mówił, dajcie szansę także tym innym, zagłosujcie na nich, bo jak nie wejdą do Sejmu, to tego meczu nie wygramy.
No i zgoda, i zawsze polityka jest sztuką tego, co możliwe. W tej wielkiej rozgrywce o demokrację oczywiście ważne było to, żeby wszystkie partie opozycyjne, ówczesnej opozycji, wszystkie partie demokratyczne dostały się do parlamentu. Natomiast Wydaje mi się, że powinno być jasne, jakie poglądy na temat aborcji ma Kosiniak-Kamysz. Ja uważam, że ta presja musi przez cały czas istnieć. Tu się trochę różnię od, od, od premiera Donalda Tuska, dlatego że ja uważam, że jest szansa jeszcze w tej kadencji parlamentu wywrzeć presję na polityków P S L-u, zwłaszcza jak zniknie to alibi dotyczące prezydenta Andrzeja Dudy, dlatego że po prostu olbrzymia większość Polek i Polaków chce zmiany, jeżeli chodzi o, o to prawo aborcyjne, które zostało wprowadzone przez PiS. Podobnie zresztą jest ze związkami partnerskimi, więc ja wierzę w to, że presja ma sens i że politycy, którzy będą obserwowali to, co się dzieje w dzisiejszej rzeczywistości, będą gotowi na rozwiązania kompromisowe. Być może nie takie, które w stu procentach satysfakcjonują tych młodych ludzi, którzy tutaj są, ale takie, które zmieniają rzeczywistość.
A mówi pan trochę pod spodem w tej narracji tym młodym ludziom, to ja będę tym progresywnym kandydatem na prezydenta, to na mnie zagłosujcie, bo to ja zagwarantuję, że to alibi zniknie i podpiszę tę ustawę.
Nie, nie muszę tego mówić, dlatego że ja mówię o sobie. Wszyscy wiedzą, jakie mam poglądy. Jeżeli rzeczywiście będzie tak, że tak się potoczą losy, e, losy naszego ugrupowania, że ja zostanę kandydatem na prezydenta, wszyscy wiedzą, jakie mam poglądy. Jeżeli będzie kto, ktoś inny, młodzi ludzie też będą z tego wyciągać wnioski. Dzisiaj nie ma takiej konieczności do tego, żeby mówić, od razu projektować to, kto będzie prezydentem, bo do, dosłownie za kilka miesięcy się, się to okaże. Natomiast oczywiście ważne dla mnie jest to, żeby ludzie wiedzieli, co myślę o rzeczywistości. Campus Polska Przyszłości daje nam przede wszystkim możliwość do tego, żeby rozmawiać o tych prawdziwych priorytetach, zajmować się tematami, których nie ma normalnie w debacie publicznej, dlatego że dzisiaj debata publiczna bardzo często się ogranicza do tego, żeby komentować to, co tu i teraz. Myślę, że nie byłoby rozmowy o psychologii i psychiatrii dziecięcej, że nie byłoby rozmowy o sztucznej inteligencji, jak ona zmienia dzisiaj świat, gdybyśmy tych tematów nie wprowadzali, gdyby młodzi ludzie ich nie wprowadzali do naszej narracji politycznej, dlatego że po prostu najczęściej na to nie ma czasu. Bardzo często rozmawiamy o tym właśnie, kto co powiedział, kto co skomentował. Za mało jest oddechu w polskiej polityce i Campus Polska Przyszłości jest właśnie po to.
Ja być może pana niedobrze zrozumiałem wczoraj, ale tak mi się wydawało, że powiedział pan także tym młodym ludziom, to jest i moje, i wasze zadanie, aby iść w Polskę i opowiadać, i pokazać wszystkim, kto ma jakie poglądy. To do czego pan ich nakłania właściwie?
Nie, właśnie rozmawialiśmy o aborcji, dlatego że, że ja często słyszałem tego typu pytania, czy tego typu sformułowania, że ktoś nie spełni obietnic, albo nawet, że ktoś oszukał. I moja odpowiedź była na to, słuchajcie, wy wszyscy tu byliście na kampusie Polska Przyszłości, wiedzieliście, co o aborcji mówi premier Tusk, co mówię ja, co mówi Włodzimierz Czarzasty, a co mówi Kosiniak-Kamysz czy Szymon Hołownia. I w tym kontekście, ponieważ to jest armia ludzi, przez kampus przewinęło się pięć tysięcy osób, oni są też, mają taką, wydaje mi się, że też takie zadanie, żeby tłumaczyć ludziom, słuchajcie, głosujcie w sposób odpowiedzialny. Jeżeli dla was jest na przykład kwestia aborcji czy związków partnerskich najważniejsza, no to wiedzcie, jakie kto ma poglądy. Bo w innych kwestiach, kwestiach dotyczących polityki zagranicznej, bezpieczeństwa, konkurencyjności, W koalicji jest zgoda, natomiast w tych kwestiach, o których mówimy, po prostu mamy inne, inne zdania i to było właściwie jasne od samego początku, co nie znaczy, że politycy zdania nie zmieniają pod wpływem zmieniającej się opinii publicznej.
A nie za późno im to tłumaczycie, że powinni byli przyjrzeć się dokładnie temu, kto jakie ma poglądy? Bo mamy za sobą całą kampanię wyborczą jesienną.
Ja mówiłem,
Tam była mowa o wszystkich tych poglądach.
ja mówiłem, ja mówiłem o tym również w kampanii, w kampanii jesiennej. Ja o tym mówiłem otwarcie na spotkaniach. Mówiłem, słuchajcie, głosujcie na polityków i polityczki Koalicji Obywatelskiej.
A premier tak nie mówił. Mówił, wesprzyjcie także tych innych.
Premier też tak mówił. Premier, premier Donald Tusk oczywiście, że też tak mówił. Natomiast rzeczywiście no, był taki moment, w którym martwiliśmy się o to, że nasi koalicjanci mogą nie przekroczyć progu wyborczego i wtedy nie byłoby, nie byłoby demokratycznego rządu. W związku z tym, tak jak powiedziałem, zawsze waży się te, te, te racje. Ja się cieszę, że mamy dzisiaj rząd demokratyczny i to jest dla nas sprawa najbardziej fundamentalna. Natomiast też otwarcie mówimy o tym, że no, niestety nie ma w tej chwili większości do wprowadzenia wszystkich, wszystkich tych rozwiązań, za którymi Koalicja Obywatelska się opowiada. Ale myślę, że przyjdzie czas, że będziemy mogli wcielać w życie te swoje projekty. I również, tak jak powiedziałem, dzisiaj bardzo wiele osób używa prezydenta Andrzeja Dudy jako pewnego alibi na to, że pewnych rzeczy nie da się zrobić. A oprócz tego prezydent Andrzej Duda też już zawetował kilka rozwiązań, za którymi wszyscy wspólnie w Koalicji Obywatelskiej się opowiadaliśmy.
Szymon Hołownia przyjedzie do pana, do państwa, do was?
Szymon Hołownia w tym roku nie przyjedzie. No jest, jest jedną z najbardziej zajętych osób w państwie. Trzecią drogę będzie reprezentował Kosiniak-Kamysz.
Ale nie przyjedzie, bo byłoby trochę niezręcznie pańskim zdaniem?
Nie, nie, ja się nie, do, nie dopatruję w tym jakiejś niezręczności. Był Szymon...
Ale serio pan mówi, że pan nie widzi, że to wy dwaj staniecie naprzeciwko siebie w wyścigu o Pałac Namiestnikowski?
To nie jest jeszcze w stu procentach jasne.
Naprawdę?
Nie jest jasne, dlatego że nie podjęła decyzji ani Trzecia Droga, ani Koalicja Obywatelska. To oczywiście jest prawdopodobny scenariusz, ale zobaczymy. Ja, ja nie, nie widzę w tym jakiegoś drugiego dna. Są tutaj politycy i polityczki ze wszystkich partii demokratycznych. Będzie Władysław Kosiniak-Kamysz. W związku z tym wydaje mi się, że, że na te pytania, które młodzi ludzie mogą mieć do różnych ugrupowań partyjnych, które dzisiaj tworzą większość demokratyczną, będzie komu odpowiadać.
Panie prezydencie, <clears throat> pana nie niepokoi trochę, i tu pytam polityka Platformy Obywatelskiej, pana nie niepokoi trochę, że nie minął nawet rok i musi powstać specjalny zespół roboczy do współpracy wewnątrz koalicji?
No, dzisiaj ten zespół roboczy pracuje nad budżetem. Dzisiaj trwa spotkanie dotyczące tego, co najtrudniejsze, a mianowicie decyzji budżetowych. I to jest też naturalne, że PiS zostawił nam budżet w takim, a nie innym stanie, w bardzo trudnych okolicznościach. I dzisiaj musimy podejmować decyzje fundamentalne. To nie jest nic dziwnego, że Koalicja Obywatelska, Lewica czy Trzecia Droga mogą mieć trochę inne priorytety. No przecież gdybyśmy nie mieli innych priorytetów, bylibyśmy w jednej partii. W związku z tym w tych decyzjach budżetowych trzeba podejmować trudne decyzje i do tego potrzebne są, potrzebne są takie dyskusje i potrzebny, potrzebny jest mechanizm, który pozwoli nam podejmować decyzje.
Ale, ale panie prezydencie, budżet okej, to bardzo poważna historia, ale po drodze były E, kredyt na mieszkanie, e, składka zdrowotna, aborcja i jeszcze parę elementów można pewnie znaleźć, które różnią was tak manifestacyjnie, że musi być zebrany czy zwołany specjalny zespół roboczy, żeby pokazać, że, że nie tylko rozliczenie PiSu was, was jednoczy.
Ale wszyscy, wszyscy jesteśmy obserwatorami sceny politycznej. Widzieliśmy koalicje bardzo różne. Rzadko się zdarzało tak, żeby rządziła jedna partia. I zawsze pojawiają się różnice zdań. Jest cały szereg decyzji, gdzie zgadzamy się, gdzie wypełniamy swoje zobowiązania. Od kwestii związanych z edukacją, po kwestie związane z bezpieczeństwem, z polityką zagraniczną, z polityką społeczną. Wcielamy cały szereg, jako rząd, jako koalicja, cały szereg kolejnych obietnic. Natomiast oczywiście pojawiają się też różnice. Ja rozumiem, że komentatorzy polityczni są od tego, żeby mówić o tym, co budzi emocje, więc często skupiamy się na różnicach, a rzadziej rozmawiamy o tym, co udało się zrobić, ale zdecydowanie więcej nas łączy niż dzieli. A naturalnym jest też to, że po prawie roku rządzenia no, buduje się takie mechanizmy, które ułatwiają doprowadzanie do kompromisu tam, gdzie pojawiają się różnice.
A nie sądzi pan, że stanowczo za rzadko spotykacie się wy, politycy e, koalicji, w takim formacie?
To nie jest pytanie do mnie, no bo ja nie jestem w rządzie, w związku z tym wydaje mi się, że te spotkania...
No jest pan wiceszefem partii, która ten rząd prowadzi.
Tak, ale w tym, w tym kontekście, że nie biorę udziału na, na co dzień w tych spotkaniach, no ale politycy ci najważniejsi, którzy biorą odpowiedzialność za losy Polski, są w rządzie, spotykają się na spotkaniach rządu co tydzień i tych spotkań nieformalnych również w parlamencie jest mnóstwo. No oczywiście, że czasami muszą się spotkać liderzy, żeby rozstrzygnąć sprawy najbardziej, najbardziej istotne. Do tego zbliżają się wybory prezydenckie, co powoduje, że pojawia się ten element konkurencyjności, co jest całkowicie naturalne, bo polityka jest, jest pewną konkurencją. Do momentu, kiedy ona w ramach tego obozu, który rządzi, jest konkurencją przyjazną, która popycha polskie sprawy do przodu, wszystko jest w porządku. Natomiast to, że się czasami pojawia różnica zdań, jest dla mnie czymś całkowicie naturalnym.
Tu padło takie pytanie na tej sali, które zawisło w powietrzu, chyba nikt na nie odpowiedział, bo zapytał pana chyba jeden z młodych ludzi, co zamierzacie zrobić z tymi Grekami, do których mówicie po bułgarsku, a więc tą częścią społeczeństwa, która nie wierzy wam, nie uwierzy wam, nienawidzi was, nie chce was, odsuwa was i stanowi poważny odsetek populacji tego państwa.
Ja się staram przez cały czas rozmawiać i w kampaniach wyborczych, i pomiędzy kampaniami wyborczymi. Ja jestem prezydentem miasta stołecznego Warszawy i rozmawiam ze wszystkimi, którzy chcą ze mną rozmawiać, niezależnie od tego, jaką, jakie mają poglądy. Na pewno jest jakiś odsetek Polek i Polaków, którzy nie chcą rozmawiać z nami, ale ja nie uważam, żeby on był dominujący. Ja mam mnóstwo tego typu doświadczeń, że ludzie, którzy byli nastawieni bardzo negatywnie do mnie, w momencie, kiedy mieli szansę ze mną porozmawiać, udało nam się nawiązać pewien kontakt. Nie wiem, czy na mnie zagłosują, ale przynajmniej nawiązaliśmy dialog. To jest też zadanie, zadanie tej codziennej rozmowy z, z naszymi z naszymi obywatelami i obywatelkami. Samorządowcy są w tej, w tej roli stawiani bardzo często, dlatego że na końcu ja jestem od tego, żeby zarządzać Warszawą dla każdego, niezależnie od tego, czy dla mnie głos, na mnie głosował, czy nie. Jak jeżdżę po Polsce, spotykam się ze swoimi przyjaciółmi samorządowcami, to często po prostu rozwiązujemy problemy, nie zastanawiając się nad tym, dla kogo to robimy. Przecież jeżeli ja wprowadziłem program darmowych żłobków, no, wyznaczając pewien trend, no to korzystają z tego wszystkie mamy i wszystkie dzieciaki, nie tylko ci, którzy na mnie zagłosowali. Jeżeli zarządzam na co dzień komunikacją publiczną, kwestiami związanymi z edukacją, sportem, kulturą, robimy to dla wszystkich. W związku z tym w tym kontekście uważam, że przełamywać te podziały można tylko poprzez działanie i poprzez też wskazywanie takiego działania, gdzie, gdzie pewne rzeczy możemy robić razem. Choćby tutaj, dosłownie dwie godziny temu rozmawialiśmy o bezpieczeństwie. Jasno mówiłem, w kwestiach dozbrojenia naszej armii, w kwestiach bezpieczeństwa, zabezpieczenia naszej granicy, nawet jeżeli pojawiają się spory na Twitterze w kampanii wyborczej, mówimy jednym językiem. I wszyscy nasi partnerzy wiedzą, że w kwestiach bezpieczeństwa, niezależnie od tego, czy jesteśmy z PiSu, czy z Konfederacji, czy z Platformy Obywatelskiej, mówimy tym samym językiem, zależy nam na tym samym.
Panie prezydencie, to na koniec. Czy wy w ogóle macie plan na to, jeśli nie wygracie wyborów prezydenckich?
Trzeba brać każdą ewentualność pod uwagę, natomiast ja jestem przekonany, no każdy polityk się zastanawia nad różnymi scenariuszami, ale ja jestem przekonany, że wygramy wybory prezydenckie i że będziemy mieli w pełni demokratycznego prezydenta, który z jednej strony będzie współpracował z rządem, ale też będzie w pełni niezależny.
Bierzecie taką? Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, wiceszef Platformy, lider kampusu Polska Przyszłości był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, panie prezydencie, i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.